Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy 18 kwietnia 2024. Obejrzałam takie nagranie, w zasadzie to jeszcze tak nie do końca je obejrzałam, jak mieszkańcy żalą się na wójta w gminie Baligród. Baligród. No i wiecie, tutaj postanowiłam zadzwonić, ale coś mnie tutaj znowu pokierowało, żeby zadzwonić też do Biłgoraja. Do Biłgoraja, jak wduszałam, to po prostu przejęzyczyłam się. No i zamiast Baligród, gmina Baligród, to podałam Biłgoraj. Ale to, co jest na nagraniu, to jest bezcenne. To jest bezcenne i tutaj cieszę się, że nieraz się pomylę. Nieraz się pomylę i wychodzą takie niekontrolowane tutaj sytuacje. Kontrolowane są przeze mnie, ale tutaj ktoś jeszcze nade mną czuwa, że po prostu kieruje tym, co ja robię. Po południu dostanę list z Urzędu Skarbowego w Szamotułach. Zobaczymy, co w tym liście jest. Tutaj jest potwierdzenie papierowe, więc coś się zmienia. Zobaczymy, co tam te urzędasy sobie wyprodukowały i już Wam puszczam tutaj nagranie, ostatnie nagranie. Najpierw w Baligrodzie pan sekretarz, a później pani sekretarz w Biłgoraju.
Grodzie. Proszę wybrać numer wewnętrzny lub poczekać na zgłoszenie sekretariatu. Podatki, wybierz 1. Budownictwo, wybierz 2. Gospodarka komunalna i działalność gospodarcza, wybierz 3. Ochrona środowiska i leśnictwo, wybierz 4. Skarbnik, wybierz 5. Księgowość, wybierz 6. Gospodarka gruntami i zarządzanie kryzysowe, wybierz 7. Urząd Stanu Cywilnego, wybierz 8. Kasa, wybierz 9. Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, wybierz 0.
Urząd Gminy w Baligrodzie, słucham?
Dzień dobry, a z kim rozmawiam?
Pani dodzwoniła się tutaj do sekretariatu, Graboń Magda przy telefonie.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak, po mężu Mądrawska. No ja chciałam z wójtem rozmawiać.
Wie pani co, w tej chwili akurat nie ma pana wójta. Za pół godzinki powinien być, także jak coś, to wtedy połączę.
I tak zawsze przychodzi do pracy sobie na którą? Na 10:00?
Nie, nie, pan wójt jest w pracy, tylko teraz jest na spotkaniu.
Mhm. A sekretarz?
Już łączę z panem sekretarzem.
Dobrze, dziękuję.
Proszę, Chabowski.
Dzień dobry, jeszcze raz, a kto mówi do mnie?
Jurek Chabowski. Ja pełnię funkcję sekretarza.
Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. No chciałam z wójtem, ale nie ma go.
No chwilowo, no.
Proszę mi powiedzieć, wszystkie rozmowy są nagrywane. Dlaczego niszczycie swoją gminę?
No nie wiem, o co pani chodzi.
No mieszkańcy, obejrzałam taki filmik, mieszkańcy się na was żalą, że nie robicie nic dla dobra mieszkańców.
No a dla kogo to wszystko robimy?
No są pozamykane tutaj, drogi nie robicie, bo są leśne. Dlaczego nie dojdziecie do porozumienia z lasami?
Wie pani co? Nie wiem, po co pani to robi, co pani nagrywa.
Po to robię, że fałszujecie wybory, że fałszujecie wybory. Siedzicie sobie na tych stołeczkach w tych małych gminach i nie robicie nic dla narodu polskiego.
Pani, jak... Nie będę z panią rozmawiał. Jak pani chce porozmawiać, niech pani przyjedzie do nas, to porozmawiamy, a pani jakieś dziwne, dziwne pytania pani zadaje.
Z Wielkopolski mam trochę daleko do was. No na jakich tutaj zasadach zorganizowaliście sobie te wybory i czy macie listę mieszkańców, którzy na was zagłosowali?
A jak możemy mieć?
No normalnie.
Jak pani to sobie wyobraża?
No normalnie, kto na was zagłosował, kto na was oddał głos, a pan na jakiej umowie?
Jakieś opowiada pani farmazony. Nie będę z panią rozmawiał.
Na jakiej umowie jest pan zatrudniony?
Do widzenia.
Urząd Gminy Biłgoraj, słucham.
Dzień dobry, a z kim rozmawiam i bardzo słabo panią słyszę.
Urząd Gminy Biłgoraj.
Ale z kim rozmawiam?
Monika Surma, sekretariat.
Z wójtem chciałam rozmawiać. Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska.
Jeszcze raz nazwisko?
Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska.
Mhm. W tej chwili wójt rozmawia przez telefon.
Mhm. A zastępcę ma?
Nie, nie ma w tej chwili.
Nie ma. A sekretarza ma?
Ale w jakiej sprawie masz? Sekretarz gminy jest, tak.
No to poproszę z sekretarzem.
Sekretarz w tej chwili jest na sali w sprawie wyborów.
W sprawie jakich wyborów?
W sprawie wyborów na wójta. W niedzielę druga tura.
Aha, i co, i on ma kandydata?
Tak.
Tak? I kto tam startuje?
Dariusz Świerczyński.
Mhm. A obecny wójt jak się nazywa?
Wojciech Dziduch.
No wczoraj pojawiły się skargi, że tam nic nie robicie. Że utrudniacie mieszkańcom życie. Spiszę pani sobie notatkę do protokołu i przekażę temu wójtowi. Ja wszystkie rozmowy nagrywam i chcę wiedzieć, na jakiej podstawie kto w ogóle tam głosował, listę, czy mają listę w ogóle i na jakiej podstawie stworzyli te sobie wybory ustawkowe.
O, przyszła pani sekretarz, to ja panią przełączę.
O, proszę, dobrze.
Proszę.
Halo? <clears throat> Halo?
Halo? Dzień dobry. A z kim rozmawiam?
Dzień dobry. Teresa Różańska, słucham panią.
Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Pani odpowiada za budżet gminy?
Nie.
Za samorząd terytorialny? Kto jest odpowiedzialny?
A za całość wójt plus skarbnik gminy. A pani chce o budżecie rozmawiać?
Nie, chcę o tych ustawkowych wyborach porozmawiać. Kto je zorganizował i dla kogo zorganizowaliście te krajowe ustawkowe wybory?
Ale jakie krajowe ustawkowe wybory, bo nie bardzo rozumiem, o jakich wyborach pani mówi.
Na jakie teraz wybory sobie robiliście?
Samorządowe. Ale my sobie robimy, proszę panią, żadna gmina sobie nic nie robi.
Wszystkie rozmowy są nagrywane.
Są przepisy, są...
Jakie przepisy? Dlaczego ich nie sprawdzacie, że przepisy są fałszywe? Dlaczego tego nie sprawdzacie?
Wie pani, ja naprawdę nie rozumiem, o co pani chodzi.
Normalnie.
Jeżeli ma pani jakiś problem, to proszę napisać i odpiszemy.
Dlaczego nie? Ja nie mam problemu, tylko wy macie problem. Proszę mi nie przerywać.
Ale ja pani nie rozumiem, o co pani chodzi.
Utrudniacie mieszkańcom życie. Pojawił się taki reportaż, że utrudniacie mieszkańcom życie. I nic z tym nie robicie. A organizujecie sobie kolejne wybory nielegalne. Wybory są zapisane w Konstytucji Rzeczpospolitej. A wy sobie na czym zorganizowaliście te wybory?
No pani sobie sama odpowiedziała, skoro tak.
Jak sobie sama odpowiedziałam, to pani ma odpowiadać na pytania, jak sobie pani to zorganizowała i kto na was głosuje.
Ja sobie nic nie zorganizowałam. Jest ustawa, jest kodeks wyborczy i na podstawie kodeksu wyborczego, jeżeli jest zarządzenie w sprawie wyborów, no to my tylko realizujemy przepisy, które wynikają z kodeksu wyborczego.
No czyli spisze pani notatkę do protokołu i odda do prokuratury, że te wybory są sfałszowane, nielegalne.
A dla mnie nie są sfałszowane, to dla pani są sfałszowane.
Ale dla mnie są i pani jako urzędnik państwowy państwa polskiego ma obowiązek przestrzegać prawa Rzeczpospolitej.
No i przestrzegam,
No nie przestrzega pani, bo nie chce pani nawet notatki do prokuratury tego oddać.
A Ale to jest pani zdanie, że coś jest sfałszowane.
A to nie jest moje zdanie.
Jeżeli tak pani uważa, to niech pani składa notatkę. Dla mnie nic sfałszowane nie jest, jest wszystko w porządku, zgodnie z przepisami.
Czyli macie listę ludzi, którzy na was zagłosowali. Mieszkańców. Ilu mieszkańców zagłosowało?
Nie zrozumiałam.
Ilu mieszkańców zagłosowało i ilu mieszkańców zagłosuje w niedzielę? Będziecie mieć taką listę z imienia i nazwiska.
Proszę panią, to będzie miała komisja wyborcza.
No i gdzie ta komisja wyborcza później się uda z tą listą?
A komisja wyborcza pakuje to w pakiet, w worek, zamyka i tyle.
I kto to...
Jeżeli sąd uzna, że wybory są sfałszowane, tak jak pani mówi, jeżeli będą protesty wyborcze, no to tylko sąd będzie mógł otworzyć, powiedzmy, dokumenty z wyborów i będzie mógł sprawdzać spis wyborców, na których są podpisy mieszkańców, którzy brali udział w głosowaniu.
Mhm. No już są protesty.
Natomiast same karty nie są podpisywane i licząc karty do głosowania, nie wiadomo, kto głosował, tylko wiadomo, ile osób zagłosowało, więc nie rozumiem, o co pani chodzi.
Więc ja już pani składam taki protest. I notatkę do protokołu.
Ale do
Żądam sporządzenia notatki do protokołu.
pani do mnie nic.
Jest pani sekretarzem.
Dobrze, może pani żądać.
Jak mogę sobie żądać?
Może pani żądać.
Jak mogę sobie żądać?
Mhm.
Żądam notatki do protokołu, bo działacie nielegalnie na terenie Rzeczpospolitej Polskiej.
To wszystko. Wie pani co, w tej chwili akurat mam liczenie kart do głosowania, komisje liczą mi na sali konferencyjnej. Ja naprawdę nie mam czasu z panią rozmawiać, nie wiem o czym i nie wiem jak długo.
O fałszerstwie wyborów, o fałszerstwie wyborów.
Także dziękuję pani bardzo za telefon. Jeżeli ma pani jakieś uwagi, proszę napisać.
Ukaże się na kanale Karolina Mądrawska ta rozmowa, nie jestem waszym pracownikiem.
Dziękuję jeszcze raz za telefon. Do widzenia.
Ta rozmowa ukaże się na kanale Karolina Mądrawska. Miłego dnia wam życzę.